Pokój i dobro. Czy taka święta jak Weronika Giuliani, wielka mistyczka i stygmatyczka, może nas nauczyć modlitwy? Może się wydawać, że te jej doświadczenia tak niezwykłe, wielkie, mają niewiele wspólnego z naszymi zmaganiami codziennymi, z naszą modlitwą. Postaram się podzielić z Wami dzisiaj kilkoma refleksjami płynącymi właśnie z lektury Dziennika Świętej Weroniki, które myślę, że mogą pomóc również nam, zwykłym śmiertelnikom, w naszej modlitwie, w naszych zmaganiach, w trudzeniu się o wierność też modlitwie. Także zapraszam serdecznie. Postanowiłam podjąć ten temat modlitwy ze względu na to, że dosłownie dwa czy trzy dni temu wyszło już z drukarni nowe wydanie, poszerzone pierwszego tomu zawierającego obszerne fragmenty Dziennika Świętej Weroniki. Pierwsze wydanie, myślę, że wielu z Was zna, wyglądało tak. Teraz pojawiło się nowe, obszerniejsze. To pierwsze wydanie zawierało dziesięć fragmentów, to nowe dziewiętnaście, więc jest więcej do czytania, więcej też do refleksji, więcej do modlitwy. Na, na tych zapiskach tutaj będę się opierała, mówiąc Wam właśnie dzisiaj o doświadczeniu modlitwy Weroniki i o tym, co ono może wnosić w naszą modlitwę i w nasze zmagania. Pierwsza taka refleksja dotycząca modlitwy dotyczy tego, że, że Weronika na modlitwie też dojrzewała, że nie była to modlitwa doskonała od samego początku i zawsze, że do tego coraz pełniejszego zjednoczenia z Panem Bogiem ona dążyła naprawdę przez wiele lat swojego życia, zmarła mając sześćdziesiąt siedem lat i tyle trwała, <laughs> można powiedzieć, jej nauka modlitwy, jej doskonalenie się w tym. Kiedy była małą dziewczynką, już kiedyś o tym wspominałam, budowała ołtarzyki, zbierała kwiaty, przystrajała je. To była jej forma modlitwy, bardzo prosta i dziecięca. I można powiedzieć, że Pan Jezus dostosowywał się do tego, bo On się jej objawił jako mały chłopiec, jako towarzysz zabaw. I to było dobre dla tego etapu. Później, kiedy wzrastała, jakby ta relacja z Panem Jezusem jej zmieniała się, zmieniała się również jej modlitwa. Będzie się zmagała z wieloma trudnościami, zmaganiami. Pan Jezus będzie ją zapraszał do szkoły modlitwy, o tym powiem za chwilę. Więc ciągle jakby będzie wzrastała i dojrzewała w tym. Więc nie zniechęcajmy się, jeśli nam się wydaje, że nasza modlitwa jest jakaś nieodpowiednia, Nie rezygnujmy z modlitwy, to jest pierwsza podstawowa zasada, a Pan Jezus na pewno będzie nas prowadził ku pogłębieniu, ku dojrzewaniu też nas w tej modlitwie. Tak jak nie opuścił Weroniki, ale miła mu była każda jego modlitwa od tego budowania właśnie ołtarzyków i przystrajania ich kwiatami, po zjednoczenia mistyczne, zaślubiny, stygmaty i tak dalej. Więc każda modlitwa nasza również jest miła Panu Bogu, każda jest wysłuchana. Ważne, abyśmy nie rezygnowali z tego, by się z Nim spotykać i abyśmy też sobie dawali szansę na rozwój. Z tym związany też jest taki fakt, że Weronika miała swoich przewodników, że to nie jest tak, że ona sama wszystko wiedziała co i jak. Ona również się zmagała, często nie wiedziała, miała trudności w rozeznawaniu, co jest działaniem Pana Boga, a co jest podszeptem złego ducha i dlatego korzystała z pomocy przewodników, tych ziemskich i tych niebieskich, to znaczy miała swoich ulubionych świętych. Jako dziewczynka jej ukochaną świętą była święta Róża z Limy, ją naśladowała, ale potem z wiekiem będzie się posiłkowała lekturami, pismami różnych świętych, jak święta Katarzyna Sieneńska, święta Teresa z Avila czy święty Jan od Krzyża, wielu, wielu innych. Będzie korzystała też z duchowości ignacjańskiej, jako że jej spowiednikami byli jezuici, ale również bliski jej był Filip Neri, również z tej racji, że spowiednikami byli oratorianie. Także ym, nie rezygnujmy, zapraszajmy też świętych, uczmy się od nich. Taką pomocą też właśnie może być Weronika, jej pisma, jej zapiski mogą też pomagać nam w naszej modlitwie, w zrozumieniu też tego, co przeżywamy w tej relacji z Panem Bogiem. Ale też miała tych przewodników ziemskich. Wprost czasami prosiła na przykład spowiedników, żeby ją uczyli modlitwy, kiedy była jeszcze małym dzieckiem. Było w niej ogromne pragnienie modlitwy, nie wiedziała, jak się modlić, nie potrafiła. No i wtedy rzeczywiście spowiednik dał jej jakieś punkty do rozważania. Ona się bardzo cieszyła, że mogła to robić. Na początku była w stanie na taką modlitwę poświęcić dziesięć piętnaście minut, potem pół godziny, potem godzinę. Cieszyła się z tych, z tego rozwoju, można powiedzieć, ale w tym też była posłuszna właśnie spowiednikom i nie bała się prosić o pomoc. Także nie bójmy się też prosić tych, którzy są obok nas, którzy są może bardziej doświadczeni. Prośmy ich o pomoc, żeby nam dawali wskazówki, jak się modlić, żeby też dzielmy się może jakimiś trudnościami, które przeżywamy na modlitwie i prośmy właśnie o pomoc tych, którzy mają może trochę więcej wiedzy i doświadczenia. To, co może wydaje się oczywiste, a może nie, w życiu Weroniki była obecna i była równie ważna ta modlitwa osobista, powiedziałabym bardziej spontaniczna, relacja intymna z Panem Jezusem, ale też była modlitwa wspólnotowa, liturgiczna.
Jedno nie wyklucza drugiego, wręcz przeciwnie, jeden i drugi element jest niezbędny. Nie można popadać w żadną skrajność, więc ta modlitwa liturgiczna, modlitwa Kościoła, którą możemy przeżywać czy podczas niedzielnej Eucharystii, czy nawet codziennie, niektórzy z nas może też modlą się liturgią godzin, ona w jakiś sposób też karmi naszą tą modlitwę osobistą, refleksję, rozważanie Słowa Bożego. Może warto się też zastanowić, czy w naszym życiu jest, są te dwa elementy, czy nie odcinam się gdzieś od modlitwy wspólnotowej, czy nie mówię, że ja nie potrzebuję Kościoła, bo mogę się modlić gdziekolwiek. I chociaż to jest prawda, że możemy się modlić wszędzie i zawsze, to potrzebujemy też modlitwy wspólnotowej. I tego przykładem jest właśnie święta Weronika. Te wielkie rzeczy, wielkie też mistyczne doświadczenia często miały miejsce podczas czy zaraz po modlitwie liturgicznej, po Eucharystii, jakby opierały się na tym i ona nigdy z tego nie rezygnowała, pomimo swoich wielkich takich doświadczeń osobistych. Weronika na modlitwie przeżywała trudności, oschłości, pokusy i to są zupełnie normalne rzeczy. Nie zawsze jest tak, że ta modlitwa jest, przynosi jakiś wielki pokój, zadowolenie, yy, płynie i po prostu sama się dzieje. No, bywa i tak, ale bardzo często się wiąże jednak ze zmaganiem, z trudnościami, z oschłością. Weronika wprost mówi o tym, że czasami mm, na przykład y, liturgia godzin była jej jakąś pomocą, otuchą, kiedy przeżywała oschłości, a innym razem szła do kościoła, mając nadzieję właśnie, że jak wcześniej, tak i teraz ta liturgia razem z siostrami jakoś będzie dla niej umocnieniem i mówi, że nie jest w stanie się modlić, że ta modlitwa ją nudziła, że było jej bardzo trudno. Też często zły duch podszywał się pod y, właśnie Pana Jezusa, Maryję, świętych, różne rzeczy jej tam wypowiadał. Ona z tego musiała rezygnować, jakoś odrzucać to, rozpoznawać, to ją bardzo męczyło. Czasami naprawdę ta modlitwa to był ogromny trud, ogromne zmęczenie, ale co najważniejsze, nigdy z tego nie rezygnowała. Także na, obojętnie co przeżywamy na naszej modlitwie, nawet jeśli jest nam może trudno, może przeżywamy właśnie jakąś oschłość, nudę, a może właśnie jakiś bunt, jakieś może, nie wiem, niezrozumienie, nie rezygnujmy z modlitwy, to jest pierwsza zasada. Weronika często, kiedy przeżywała taką oschłość, miała wrażenie, że Pan Jezus ją gdzieś zostawił, że go nie ma, że jest sama. Po prostu błagała go. Wróć, Panie Jezu, przyjdź. To były ciągle powtarzane przez nią słowa. Więc nie rezygnujmy z modlitwy, cokolwiek przeżywamy, ale z tym żarliwiej prośmy Pana o, o takie doświadczenie też Jego obecności, bliskości, o Jego słowo dla nas. Te zmagania też są potrzebne, również po to, żebyśmy bardziej angażowali się, nie przyzwyczajali się, że wszystko jest od tak, bo, bo każda modlitwa jest też łaską. Także nie rezygnujmy w żadnym wypadku z modlitwy.
Weronika podczas modlitwy nie bała się prosić o wielkie rzeczy, nie rezygnowała ze swoich wielkich pragnień. Przykładem tego są stygmaty. Może trudno w to uwierzyć, ale Weronika naprawdę bardzo pragnęła stygmatów i bardzo długo się o nie modliła. Oczywiście nie tak sobie je wyobrażała, jak one miały miejsce rzeczywiście, to znaczy ona pragnęła cierpieć z Panem, upodabniać się do Niego, ale ponieważ wcześniej przeżywała różne doświadczenia w sposób niewidoczny dla innych, o takich stygmatach też myślała, to znaczy chciała cierpieć, być zraniona tak jak Pan Jezus i cierpieć wraz z Nim, upodobnić się do Niego, ale bardzo nie chciała, żeby ktokolwiek to widział. Więc w pierwszym momencie, kiedy otrzymała stygmaty i faktycznie z jej dłoni, stóp i boku lała się krew i to obficie, błagała Pana, żeby zabrał te znaki zewnętrzne, żeby nikt się o tym nie dowiedział, co się dzieje. Więc tutaj takie wnioski, można powiedzieć, z jednej strony nie bójmy się wielkich pragnień, nie bójmy się przedstawiać tego, co mamy w sercu Panu, a z drugiej strony też gódźmy się na to, jak On nas wysłuchuje, bo nie zawsze to, co nam daje, jest właśnie zgodne z naszymi wyobrażeniami, ale to nie chodzi o to, żeby Pan Bóg spełniał nasze oczekiwania, nie taki jest cel modlitwy. Raczej zazwyczaj On chce dać nam więcej i zazwyczaj robi to inaczej, niż my sobie wyobrażamy, ale zawsze jest to dobre, zawsze to służy naszemu wzrostowi, rozwojowi, coraz głębszemu też Jego poznawaniu.